Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat naklejalności Sztokholmu wraz z Antwerpem. Przed rozpoczęciem odcinka chciałbym Was zaprosić na mojego Discorda, który się dość szybko rozwija, już jest tam ponad 30 osób, z tego co pamiętam. Zapraszam, często gęsto sobie siedzimy, gramy w różne gierki, spędzamy miło czas. Wracając do odcinka, porozmawiamy sobie dzisiaj odnośnie naklejalności Sztokholmu wraz z Antwerpem, ponieważ wiele ludzi stwierdza, że możemy normalnie to porównywać i nie widzą w tym problemu tak naprawdę, co nie? A gdzie leży ten problem? Problem leży w momencie, kiedy Antwerpu było po pierwsze więcej, dużo więcej, więc porównywanie tego, że Sztokholm, Antwerp, o, tak średnio, ale poniekąd rozumiem ich myśli. Ale druga sprawa, dlaczego nie możemy tego porównywać? Dlatego, że Sztokholm miał po prostu holo fioletowe, a Antwerp ma różowe. Co to oznacza? Oznacza to, że Antwerpu będzie zdecydowanie mniej. I zobaczcie sobie teraz na liczby. Jesteśmy aktualnie na Astralis, czyli na kapsułce pretendentów z Sztokholmu. Porównamy po prostu wlepy, które się powtórzyły w Sztokholmie i w Antwerpie. Ich naklejalność. No to tak. Astralis ze Sztokholmu. A, i co to jest w ogóle ta liczba 14 126? Jest to liczba skinów, na których została naklejona naklejka Astralis. Możecie tu zaobserwować. Może liczyć się jak jest raz, może liczyć się jak jest 4 razy, jak jest 3 razy. Więc ogólnie jakbyście chcieli policzyć dokładną liczbę, ile tych naklejek zostało tu naklejonych, to byście musieli sobie to wszystko pododawać, nie? No ale my będziemy bazować po prostu na tej liczbie pi razy oko, że tak powiem, nie? Z 14 126 razy. Tyle razy została naklejona na jakiś przedmiot. Znaczy no, przepraszam, no nie tyle razy została naklejona, tylko jest na tylu przedmiotach, co nie? O, tak to powinno brzmieć. Jest na tylu przedmiotach. A z Antwerpu na ilu jest? Na 6000 przedmiotów. Co to oznacza? Oznacza to, że jest to nie do porównania. Oba hola są ładne. Wszystko jest spoko, tylko problem leży w momencie, kiedy holo z Antwerpu jest rzadsze i będzie po prostu tego dużo mniej. A po drugie, było Antwerpu dużo więcej, więc jakbyśmy mieli tak to porównywać, to też tak, no nie da się tego porównać, co nie? Ale jak już chcemy to ogólnie porównywać, to fajną sprawą jest właśnie ten Antwerp. Zapytacie się dlaczego. No odpowiedź jest prosta. Jest go po prostu mniej. Ludzie wolą rzeczy, które są bardziej limitowane, nie oszukujmy się. Chcielibyście nosić powiedzmy buty, które są ogólnodostępne dla wszystkich i każdy je może mieć i powiedzmy byłyby fajne, ale przez pryzmat tego, że byłyby dostępne dla wszystkich już no nie byłyby fajne, no bo każdy by je nosił, co nie? Chcielibyście się wyróżniać z tłumu. No chcielibyście się. No więc po co macie naklejać taki Sztokholm, taką wlepę, która wygląda identycznie jak Antwerp, jak możecie nakleić tą z Antwerpu? No w sumie nie identycznie, Antwerp troszkę ładniejszą ma tą wlepkę. Ale dobra, polećmy dalej. Spirit. Spirit Spirit. Sztokholm 14 536. Antwerp 8600. Powiem tak, nie zdziwiłbym się, jak w którymś z tych przypadków liczba byłaby tak naprawdę no zbliżona. Tak jak powiedziałem, Antwerp ma do tego prawo, ponieważ jest go zdecydowanie więcej. Tych holo może być zdecydowanie więcej oraz te holo z Antwerpu są ładniejsze. Chociażby zobaczcie sobie na taki Spirit. Tu tak wygląda holo ze Spiritu, a tak wygląda holo Sztokholmu ze Spiritu. No w mojej opinii ładniejszy jest Antwerp, jeżeli chodzi o ten Spirit. Ale to może być tylko i wyłącznie moja opinia. Dobra, dalej sobie przejdźmy. Heroic. Heroic 14 tysięcy prawie ze Sztokholmu. No wygląda tak sobie. A z Antwerpu 18 532. Wygląda troszeczkę lepiej, nie? No liczby, tak jak już mówiłem, no są tak naprawdę, no możemy się spodziewać, że będzie ich więcej, bo po prostu z kapsułek było więcej, więc no mniej więcej się to zgadza, nie? Tak pi razy oko, tak jak już powiedziałem. Lecimy dalej. Furia, Sztokholm, 77 tysięcy. Ogółem tu powyżej 50 tysięcy te liczby mogą się tak nie zgadzać zbytnio, no ale załóżmy, że się zgadza, co nie? No tak strona nas poinformowała. No i co? Antwerp 18 679. Ja powiem tak, nagrywając wcześniejszy odcinek i pokazując wam ilości, powiedzmy, na rynku tych holo, no nie spodziewałem się, że jest aż tyle naklejeń, co nie? Ale no panowie, jeżeli jest aż tyle naklejeń, to co? Wolicie sobie naklejać taką furię, która no nie wygląda za dobrze z Sztokholmu, czy wolicie sobie nakleić taką furię z Antwerpu, która wygląda nie dość, że lepiej, to jest jeszcze zdecydowanie rzadsza. Dalej, dalej będę to powtarzał, odpowiedź nasuwa się prostsza. Będziecie woleli tą furię z Antwerpu. Lecimy dalej. Tu już bodajże poruszamy chyba kapsułkę legendy z tego, legend z Sztokholmu, odnośnie tych naklejek. Lecimy dalej. Vitality. A nie. Nie, nie, nie. Nie, Natus Vincere, przepraszam. Tu się tak ukryło, że ten... I zobaczcie, to też się liczy, że to jest dalej naklejenie naklejenie Holo Navi, a macie 3 Vitality, co nie? No, 89 tysięcy Holo Navi ze Sztokholmu. Antwerpu 21 tysięcy. Jest ogromna różnica. Zdecydowanie jest różnica, nie? No ale holo z Antwerpu również jest leciutko fajniejsze niż holo ze Sztokholmu. Możecie zobaczyć. Ten tutaj napis Sztokholm jest troszeczkę tak odlatuje, a tutaj jest tak fajnie zrobiony, idealnie, równomiernie, żeby ludzie mogli sobie to naklejać, nie?
Dalej mi się podobają te rzeczy z Antwerpu bardziej. Może jestem jakiś przewrażliwiony na tym punkcie. Mam więcej Antwerpu niżeli Sztokholmu tak naprawdę, więc może coś w tym być. Ale no bardziej mi się to podoba. No. Jest to nowsze, więc powinno być to ładniejsze, nie? Vitality. Tutaj jest Vitality ze Sztokholmu 82 tysiące, a z Antwerpu 6800. Tego Antwerpu naprawdę jest mało. No ale dobra, możemy sobie tak klikać, teraz będziemy mieli G2 110 tysięcy do 7700, czyli bardzo mała ilość. Oj. Dobra, zamarzy się to jakoś. 7700 do 110 tysięcy, 88 tysięcy Team Liquid do 8 tysięcy prawie, Team Liquid Antwerp, gdzie zdecydowanie Team Liquid w Antwerpie jest ładniejsze. Zobaczcie, jak to wygląda, a zobaczcie, jak to wygląda. No nie ma o czym tu w ogóle rozmawiać. Teraz będzie tak, Kopenhaga 24 tysiące prawie do 15 500. Znowu przewaga Sztokholmu. No ale dobra, jak byśmy mogli to tak naprawdę porównywać, zapytacie się, skoro liczby są takie, że na przykład FaZe jest 45 tysięcy, akurat FaZe jest ciekawy, 45 tysięcy do 21 500. Ciekawe, ciekawe, no ale tak jak już mówiłem, Antwerpu było dużo więcej, więc te niektóre holo mogą się prawie że zgadzać, co by miało jakiś sens, bo Sztokholmu było zdecydowanie mniej niż Antwerpu. Znaczy zdecydowanie mniej, no było mniej, ale no zdecydowanie, no kłóciłbym się o to, kłóciłbym się, bym powiedział, że było mniej. Bo zdecydowanie mniej, no to tak średnio. Tak średnio bym powiedział. Ale dobra, jak już chcemy to porównywać, to jak możemy to porównywać, żeby było mniej więcej fair? No możemy porównać na przykład holo naklejalność, czyli to jest naklejka fioletowa do naklejki fioletowej z Antwerpu, czyli do glittera. Co ciekawe, tego jest więcej. Czy w sumie ciekawe, no tego jest więcej, no powinno być niby więcej, bo to są jednak glittery Navi, co jest duże zainteresowanie. Plus było tego dużo więcej po prostu na rynku. Ale, jest tak jak już mówiłem, ale holo jest zdecydowanie ładniejsze niż glitter. Więc czy to porównanie ma znowu sens? No nie ma sensu. Nie da się porównać tych dwóch eventów, Sztokholmu do Antwerpu pod względem naklejalności. Nie da się po prostu i tyle. No nie da. Prawda jest taka, że holo z Antwerpu jest dużo rzadsze i jest dużo tego mniej. Co możecie zaobserwować tak naprawdę po tych liczbach, co nie? To sobie zobaczycie. 45 do 22, 15 do 24, 8 do 88, 7, 700 do 110 tysięcy, 6800 do 82 tysięcy. No jest po prostu tego dużo mniej. Ale w jaki sposób możemy tak naprawdę porównywać sobie Antwerp do Sztokholmu? W żaden. Ale czy jest jakiś sposób, by sprawdzić, jak ludzie to naklejają? Oczywiście, że jest. Jeżeli byśmy sobie tak naprawdę teraz policzyli, ile jest dokładnie tych naklejeń z Antwerpu i wrócili tu powiedzmy za, nie wiem, parę miesięcy, to byśmy mieli odpowiedź, jakie jest zainteresowanie. Ja to oczywiście zrobiłem, a w zasadzie mój znajomy to zrobił, bo mi CSGO Float tak naprawdę ledwo co działa. Jak wchodzę w nie, to mam wrażenie, że mi nie wiem, kopią bitcoina czy coś, bo nagle menadżer zadań wywala 80-90%, a nawet 100% nie chce działać. Ale teraz jeszcze jakoś stoję, nawet udało mi się włączyć nagrywanie, więc źle nie jest. Dobra, Imperiale. Ile było w styczniu Imperiali? Było 1800. Aktualnie jest 4400. Czy jest to dużo? W mojej opinii jest to dużo. Możemy sobie wrócić do mojej ulubionej w zasadzie aplikacji, czyli Paintu. Było tak, 1800. Te liczby nas powiedzmy na razie nie interesują, bo ich nie będziemy liczyć. Było 1800, co oznacza, że wzrost był o 2600 naklejeń przez 3 miesiące. Czy jest to dużo? No, powiem szczerze, że jest to dużo, biorąc pod uwagę, że ludzie jeszcze nie ogarnęli, że w sumie nie ma czegoś, nie ma innej zielonej drużyny w Paryżu, na Paryżu. I kolejną naklejką, czyli Cloud9. Zobaczcie to, 14 tysięcy. Ile było wtedy? 5949. To jest przyrost o prawie 8000. Co to oznacza? Oznacza to, że Cloud9 będzie jeszcze leciało. Cloud9 ma bodajże drugą największą naklejalność, jeżeli chodzi o Antwerp. Pierwszą ma tak naprawdę Navi. No ale Navi ma bardzo dużą rzeszę fanów, co nie? Ale plus jest taki, że jak ludzie ogarną, że Cloud9 się nie dostało na Paryż, to tu wrócą i zaczną to naklejać. Oraz kolejny jest plus, że nie ma niebieskiej żadnej fajnej, takiej ładnej wlepy jak Cloud9 w Paryżu. To jest dla nas po prostu żyła złota, co nie? To zresztą zobaczcie, ile tych Cloud9 dziewiątek jest naklejonych razy 4. Rzadko jest w ogóle razy 1, nie? Rzadkością. Same czwórki są prawie. To może... Oj, tego jest... Oj, oj, ogromnej liczby są tej naklejki. Bardzo, bardzo piękna sprawa. Mam wrażenie, że tak naklejalność wzrosła niby plus 8000, ale to tak naprawdę może być, nie wiem, o 20, 30, 40 tysięcy naklejeń więcej. Fajnie, fajnie, fajnie. No, więc podsumowując cały odcinek. Jeżeli ktoś wam mówi, żebyście sobie porównali holo, naklejalność holo z Antwerpu do Sztokholmu albo z Sztokholmu do Antwerpu, to mu powiedzcie, że się nie da i tyle. No nie da się. Dlaczego się nie da? Dlatego, że Sztokholm ma naklejkę holo w wersji fioletowej, w rzadkości fioletowej, a Antwerp ma w rzadkości różowej. Możemy to jeszcze sobie tutaj na ekranie pokazać, a wam pokażę, bo nawet się nauczyłem montować, więc widz nasz pan. Możecie zaobserwować tutaj, o, gdzieś tu będzie tam na ekranie. Jest holo drugie w Sztokholmie, a w Antwerpie jest trzecie. Co oznacza, że jest po prostu w Antwerpie rzadsze i będzie go mniej. Czy jest to dobre? Jest to bardzo dobre, ponieważ podobno ktoś tam wyliczył, że trzeba otworzyć 5 razy więcej kapsułek z Antwerpu, żeby dostać holo, niż jeżeli ze Sztokholmu. Nie wiem, czy jest to prawdą. No obstawiam, że gdzieś tam prawda pomiędzy tym wszystkim leży, że na pewno trzeba więcej otworzyć. Nie wiem, czy dokładnie 5 razy więcej tych kapsułek, ale no ale patrząc na liczby, coś w tym może być, co nie? Miłego dnia wam, widzowie, życzę. Trzymajcie się i cześć.